Czytanie z listu do Hebrajczyków. Chrystus podczas swojego życia doczesnego z głośnym wołaniem i płaczem zanosił gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci, i został wysłuchany dzięki swej uległości. A chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy go słuchają. Oto Słowo Boże.
Wybaw mnie, Panie, w miłosierdziu swoim. Wybaw mnie, Panie, w miłosierdziu swoim. Panie, do Ciebie się uciekam, niech nigdy nie doznam zawodu. Wybaw mnie w sprawiedliwości Twojej. Nakłoń ku mnie Twe ucho, pospiesz, aby mnie ocalić. Wybaw mnie, Panie, w miłosierdziu swoim. Bądź dla mnie skałą schronienia, warownią, która ocala. Ty bowiem jesteś moją skałą i twierdzą. Kieruj mnie i prowadź przez wzgląd na swe imię. Wybaw mnie, Panie, w miłosierdziu swoim. Wydobądź z sieci zastawionej na mnie, bo Ty jesteś moją ucieczką. W ręce Twoje powierzam ducha mego. Ty mnie odkupisz, Panie, wierny Boże. Wybaw mnie, Panie, w miłosierdziu swoim. Ja zaś pokładam ufność w Tobie, Panie, i mówię, Ty jesteś moim Bogiem. W Twoim ręku są moje losy, wyrwij mnie z rąk wrogów i prześladowców.
Jakże jest wielka dobroć Twoja, Panie, którą zachowałeś dla bogobojnych. Okazujesz ją tym, którzy uciekają się do Ciebie na oczach ludzi. Wybaw mnie, Panie, w miłosierdziu swoim. Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławiona jesteś, Panno Maryjo, która bez śmierci wysłużyłaś palmę męczeństwa pod krzyżem Chrystusa. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, tak jak wówczas z wysokości krzyża do ucznia swojego, tak dzisiaj do nas, do każdego z nas mówisz: oto matka Twoja. I ta matka jest tutaj obecna. I to słyszy. Dlatego możemy się do Ciebie, nasza Matko, zwracać. Ty współcierpiałaś wraz ze swoim Synem.
I o co Cię prosić będziemy dzisiaj? Żebyśmy też potrafili współcierpieć. Kiedy cierpimy, czujemy się sami, niejednokrotnie na sobie skoncentrowani, ale Ty jesteś wtedy przy nas też obecna, tak jak obecna pod krzyżem Jezusowym. Maryjo, i za tę obecność, nawet jeśli my nie byliśmy tego świadomi, dziękujemy Ci. O co prosiłaś, klęcząc pod krzyżem? O co prosiłaś? Czy o to, żeby Syn Twój nie cierpiał, nie został ukrzyżowany, albo o to, żeby wytrwał? I odpowiedź mamy w pierwszym czytaniu. Mówi o Chrystusie, autor natchniony. Płaczem zanosił gorące prośby z głośnym wołaniem i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci. I został wysłuchany. Tak po ludzku mogłoby nam się wydawać, że wysłuchanie oznaczałoby nie dopuszczać do tej męki na krzyżu. A jednak, Panie Jezu, Twój Ojciec dopuścił do tego, co się stało, do Twojej śmierci. I pytamy, dlaczego? I mamy tutaj odpowiedź. Wszystko wykonał. Stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy Go słuchają. A więc, Panie Jezu, Bóg Ojciec wysłuchał Twojej modlitwy. Nie w ten sposób, że Cię uchroni od męczeńskiej śmierci, ale żeby trwałeś, towarzyszył Ci w Twoim umieraniu.
Tak, Panie Jezu, to z wysokości krzyża zwróciłeś się do swego Ojca. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Tak. I przez to, Panie Jezu, stałeś się sprawcą zbawienia dla nas też. Maryjo, i tak jak prosiłaś za swoim synem, aby wytrwał, tak dalej bądź przy nas, byśmy wytrwali i byśmy w chwilach trudnych zrozumieli sens cierpienia, a kiedy przyjdzie umierać, to również sens umierania. A tym sensem to jest rodzenie się do prawdziwego życia, do życia wiecznego. Módlmy się za wszystkich ludzi, których dotknęło cierpienie, żeby przy pomocy Matki Bożej odkryli jego sens i wytrwali, ofiarowali je intencji własnego życia wiecznego, ale też i innych, sobie bliskich. Ciebie prosimy.
O oddalenie i złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem, a także o szybki triumf Najświętszych Serc Jezusa i Najświętszej Maryi Panny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za prześladowanych chrześcijan, o siłę i wytrwałość w wierze. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Panie Jezu, ogarnij swoim miłosierdziem wszystkich tych, którzy za pośrednictwem Matki Bożej Bolesnej o to Cię proszą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Nie ma na tym świecie większego nieszczęścia ani tragedii dla człowieka, który świadomie odrzuca Boga, odrzuca Chrystusa. Prośmy o to, aby ci, którzy to robią, nawrócili się i żałowali, i pokutowali. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wstawiennictwem Matki Bożej Bolesnej, za tych, którzy się modlą o nawrócenie swoich bliskich, aby nie tracili wiary w to, że, że się nawrócą i stali do końca pod krzyżem, tak jak Ty, Matko. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Prosimy Cię, Panie Jezu, za rodziców cierpiących z powodu złego prowadzenia się dzieci. Prosimy o nawrócenie ich i siłę i męstwo i ufność dla modlących się. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich konających i w czyśćcu cierpiących. Ciebie prosimy, wysłuchaj.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych, tych, którzy ofiarowana jest msza święta Stefana. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za zmarłych rodziców Monikę Karola Krzyżowski, siostra, brata i męża Ludwika. Ciebie prosimy.
W intencjach maryjnych o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.
Schowaj mnie pod skrzydła Twe, ukryj mnie w silnej dłoni swej, kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Odpocznę dziś w ramionach Twych, dusza w Tobie będzie trwać. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Ty jesteś Bóg.